Dzień dobry, tu Listek Elf. Proszę Państwa, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wydał dopiero co na dniach, na początku sierpnia, wyrok, który absolutnie zmieni sytuację azylowo-deportacyjną w Europie. Okazało się, że Trybunał Sprawiedliwości zmienia zasady określania, które kraje na świecie są uznawane za kraje bezpieczne, a które za bezpieczne kraje nie są uznawane. Wydaje się to rzeczą absolutnie banalną, ale banalną nie jest, ponieważ na podstawie tego, który kraj jest bezpieczny, a który kraj jest niebezpieczny, wnioski azylowe mieszkańców tych krajów są odrzucone, jeśli kraj jest bezpieczny, praktycznie z automatu i chętnie przyjmowane, jeśli ten kraj jest uznany za niebezpieczny. Ale wnioski azylowe to jest jedna strona medalu. Drugą stroną medalu są deportacje, więc weźmy takiego mieszkańca, dajmy na to Somalii, któremu udało się tutaj do Niemiec przyjechać przez zieloną granicę, siedzi tutaj już od jakiegoś czasu, no i niestety popełnił jakieś przestępstwo, jakieś zabójstwo, jakiś zamach terrorystyczny, coś takiego. No i teraz co się dzieje z takim delikwentem, a mianowicie on podlega deportacji. I teraz tak, niezależnie od wszystkich innych problemów deportacyjnych, jego można deportować tylko wtedy, jeśli Somalia jest krajem bezpiecznym, bo jeśli Somalia jest krajem niebezpiecznym, uznanym za niebezpieczny, to tam nie można go deportować, bo przecież tam grozi mu jakieś niebezpieczeństwo. W związku z tym, mimo że popełnił tutaj przestępstwo, to ponieważ tam grozi mu niebezpieczeństwo, to go nie można deportować. I teraz tak, dotychczas kraje europejskie same określały, które państwa są uznane za bezpieczne, a które są uznane za niebezpieczne. Problem był taki, że była to decyzja bardzo często polityczna. W zależności od tego, jaka strona, czy lewica, czy prawica, czy środek, czy zieloni tutaj u nas, czy Die Linke są przy władzy, to oni tam podkręcają i mówią tak o, uznać ten kraj za niebezpieczny, ponieważ tam, nie wiem, nie toleruje się społeczności LGBT, albo inny uznać za niebezpieczny, bo tam jest niebezpiecznie dla kobiet. No to są kraje islamskie, także jest inna kultura. W krajach islamskich, jak wiadomo, homoseksualizm jest nietolerowany. W niektórych krajach islamskich kobiety mają niełatwo, także były to powody dla uznania krajów za niebezpieczne. Oczywiście można wyciągnąć inne powody, że tam jest taka kultura i to nie jest niebezpieczne, tylko tam po prostu tak jest. Ale tak jak mówiłem, te decyzje zapadały na poziomie politycznym, w związku z czym w różnych krajach różne państwa uznawano za bezpieczne lub niebezpieczne.
Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, naszej wspaniałej Unii Europejskiej, zdecydował, że od teraz będzie zupełnie inaczej. Że państwa, które będą się zastanawiać nad tym, czy kraj jest bezpieczny, czy niebezpieczny, uwaga, powinny pomyśleć, czy wszyscy ludzie mieszkający w danym kraju czują się bezpieczni, czy się czują niebezpieczni. Znaczy, jak się czują niebezpieczni? Czy wszyscy ludzie mieszkający w danym kraju są naprawdę bezpieczni, czy jednak czyha na nich jakieś niebezpieczeństwo? Niebezpieczeństwo w znaczeniu prześladowania albo poważne zagrożenia. Bo jeśli są prześladowania, nie że są prześladowani, tylko że istnieją w tym kraju prześladowania albo jakieś poważne niebezpieczeństwa, to znaczy, że obywatele tego kraju podlegają ochronie azylowej. No i teraz, jak to bywa w przypadku orzeczeń Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, to nowe prawo, ta nowa decyzja została zbudowana na zasadzie maksymalizmu prawnego, czyli określono, jeśli w tym kraju jakaś tam grupa ludzi czuje się niebezpiecznie, to znaczy, że cały kraj trzeba uznać za niebezpieczny. Proszę Państwa, to jest niby nic, ale to jest gigantyczna zmiana, która będzie miała gigantyczny wpływ na politykę azylową w Europie. Zwróćmy uwagę, za pomocą tego typu prawa, gdzie poważne zagrożenia, prześladowania, te wyrazy nie zostały do końca zdefiniowane, bo czymże jest poważne zagrożenie? No nie wiem, komuś grozi, że go zabiją, no ale to w sumie każdemu grozi w jakimś tam stopniu, że go zabiją, że trafi na bandytę na ulicy i ktoś go zabije. No więc jest pytanie, w jaki sposób określić, że zagrożenie jest już poważne, a jeszcze niezwykłe. Czy należy to porównać z sytuacją w Europie? A jeśli porównać, to w jaki sposób? Statystycznie, kulturowo, z którym krajem? Ze średnią europejską, z Polską, z Niemcami, z Francją? Także to wszystko jest niejasne. Efekt tego wszystkiego będzie taki, że praktycznie każdy kraj poza Unią Europejską i poza tak zwanym Zachodem będzie można w bardzo prosty sposób uznać za kraj niebezpieczny. Przykłady, na przykład w Gruzji, która została w Niemczech uznana za kraj bezpieczny, ale tam się prześladuje podobno LGBT. W Ganie i Senegalu, które w Niemczech zostały uznane za kraje bezpieczne, jednak nie jest do końca bezpiecznie, ponieważ mimo że te kraje są dość stabilne politycznie, to absolutnie nie ma mowy tam o związkach jednopłciowych. W związku z czym ci, którzy chcą mieć związek jednopłciowy, są prześladowani ze względu na swoją jednopłciowość, w związku z czym Te kraje muszą być uznane za niebezpieczne, nawet jeśli tych prześladowanych jest stosunkowo niewiele. Jako argumenty podawano, że na przykład osoba homoseksualna w Ganie czy Senegalu musi się ukrywać, bo grożą jej represje ze strony państwa. Niewątpliwie takie rozumienie budzi wątpliwości, wątpliwości prawne i wątpliwości etyczne, czy w ten sposób, na podstawie małej grupy ludzi, stosunkowo niewielkiej, można określić, że cały kraj w tym przypadku jest niebezpieczny? I dalej, proszę Państwa, to prowadzi do sytuacji, której mało kto sobie uświadamia. A mianowicie mamy, dajmy na to taki kraj. Weźmy sobie na przykład wydarzenia, które były ostatnio w Syrii. W Syrii mamy Druzów, chrześcijan i całą większość muzułmańską, złożoną z rozmaitych grup. Jedni są umiarkowani, inni są mocno islamistyczni, jedni spokojnie mieszkają w miastach, inni są bojownikami. No i teraz zauważcie, jaki jest efekt. Efekt jest taki, że cała Syria ze względu na to, na tą strukturę społeczną, zostaje uznana za kraj niebezpieczny. Niebezpieczny dlatego, że grupy islamistyczne wyżynają Druzów i chrześcijan. Toczą się walki na tle religijnym. Jest niebezpiecznie. W niebezpieczeństwie są Druzowie i chrześcijanie. Cały kraj zostaje uznany za niebezpieczny. W związku z czym, jeśli ktokolwiek z tego kraju, nie ofiara prześladowań, ale nawet oprawca przyjedzie do Europy, powie: jestem z Syrii, z kraju niebezpiecznego, to jego wniosek o azyl nie zostanie odrzucony, tylko będzie procedowany. I w drugą stronę działa tak samo. Jeśli jeden z tych islamistów, którzy tam maczetami i karabinami likwidują wioski Druzów, przyjedzie do Niemiec, uda mu się tutaj osiąść, a następnie na przykład popełni przestępstwo, jakieś tam zabójstwo, to jego nie będzie można odesłać do Syrii, ponieważ w Syrii jest niebezpiecznie. A dlaczego jest niebezpiecznie? Bo tacy sami jak on, z tego samego klanu, z tej samej grupy społecznej wyżynają innych. Także proszę Państwa, nie wiem, co Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej chciał w ten sposób osiągnąć, ale niewątpliwie osiągnął zamieszanie i to zamieszanie jest bardzo trudne do rozwiązania. Tutaj w Niemczech politycy już się nad tym zastanawiają, ponieważ kanclerz Merz, gdy szedł do władzy, mówił, że zrobi porządek z imigracją, zrobi porządek z przestępcami, którzy do Niemiec przyjechali i wszystkich ich deportuje. Taka sama antyimigracyjna narracja jest w tej chwili w wielu krajach europejskich, na przykład we Włoszech pod wodzą pani Meloni. Efekt jest tego taki, że te kraje są absolutnie w klinczu. Deportacje będą absolutnie zablokowane. W Niemczech, jak już mówiłem w wielu swoich filmach, oczekuje około 300 tysięcy osób na deportację już od wielu lat i nie można ich w żaden sposób deportować, bo kraje są uznane za niebezpieczne, bo nie mają papierów i rozmaite inne powody. W tej chwili te deportacje będą jeszcze trudniejsze. No i teraz pytanie, które się nasuwa, czyli co zrobią te kraje, co zrobią Niemcy, co zrobią Włosi z ludźmi, którzy są przeznaczeni do deportacji, ale ze względu na to, że kraj docelowy jest niebezpieczny, nie da się ich deportować. No co zrobią? No oczywiście nie wiemy, co zrobią, ale można przypuszczać. 1 stycznia 2026, już za kilka miesięcy, wchodzi w Europie system solidarnościowy, który umożliwi dystrybucję azylantów po innych krajach Unii Europejskiej. I proszę Państwa, o ile mogliśmy mieć nadzieję, że ci azylanci będą dystrybuowani w jakiś rozsądny sposób, w jakiś sprawiedliwy sposób, bo w Unii Europejskiej cały czas jest mowa o sprawiedliwości, to jeśli takie prawo zostało wprowadzone, to ja przypuszczam, nie wiem, zobaczymy, jaki będzie efekt, ale przypuszczam, że kraje, które będą mogły się pozbyć części azylantów ze swojego terenu za pomocą dystrybucji po innych krajach, do Polski, do Czech, na Węgry, na Słowację, do Chorwacji, tam gdzie azylantów jest mało, to wyślą tam tych ludzi, których nie mogą deportować, tych ludzi, którzy sprawiają problemy. I jest to wielkie zagrożenie i to jest wielki problem całego pomysłu redystrybucji, jeśli tak można powiedzieć, tych wszystkich azylantów, ponieważ to kraj, w którym tych azylantów jest w tej chwili dużo, Niemcy, Francja, Szwecja, Włochy, Grecja, to on będzie decydował tak naprawdę, których azylantów wysłać do Polski, Czech albo na Słowację. A jeśli będzie miał taką możliwość, to na pewno skorzysta. Na pewno doskonale zostaną wysortowani ci, których my tutaj w Niemczech nie chcemy, którzy nam tutaj we Francji sprawiają problem. Już nie tylko na przykład Polsce grozi masowy napływ azylantów od 1 stycznia 2026 ze względu na pakiet solidarnościowy, ale grozi Polsce również napływ ludzi, którzy weszli wcześniej w konflikt z prawem. I tych ludzi będzie bardzo, bardzo trudno, powiedziałbym, dostosować do warunków, które są w Polsce, do polskiej kultury, do czeskiej kultury, czy też chorwackiej. Na szczęście Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej zastanowił się i pomyślał tak, to chyba jednak przesadziliśmy, chyba jednak należy zrobić wyjątki, chyba jednak trzeba określić, że jeśli 99% ludzi danego kraju żyje w świętym spokoju, to jeśli 1% jest w jakiś sposób prześladowanych, to można uznać ten kraj za bezpieczny. Ale nad tym, uwaga, Trybunał Sprawiedliwości zajmie się dopiero tym tematem w 2026 roku. Wtedy, kiedy pakiet solidarnościowy będzie już działał. TSUE się będzie zastanawiał, który kraj określić, który kraj nie określić, jakie zrobić wyjątki, jakie zrobić wyjątki od wyjątków, jak zdefiniować kraj niebezpieczny, jak zdefiniować prześladowania. No bo nie oszukujmy się, jeśli kultura islamska nie akceptuje homoseksualizmu, to przecież trudno, żebyśmy narzucali go tutaj z Europy, ponieważ tu w Europie się go akceptuje. Jeśli w kulturze islamskiej, nie wiem, w Afganistanie kobiety muszą nosić burki, a w Europie nie noszą, to nie znaczy, że możemy uznać natychmiast wszystkie kobiety w Afganistanie za prześladowane, bo jest to patrzenie z naszego europejskiego punktu widzenia, bez wzięcia pod uwagę charakterystyki kultury w danym kraju, niezależnie od tego, co o tej kulturze sądzimy i czy ona nam się podoba, czy nie podoba. Także, proszę Państwa, przed nami gigantyczne wyzwania imigracyjne. Jak władze Polski sobie poradzą z tymi ograniczeniami, czy też z tymi decyzjami TSUE, zobaczymy. Dzisiaj wtorek, jutro środa, jutro zaprzysiężenie nowego prezydenta. Może już oglądacie film po zaprzysiężeniu prezydenta. Zobaczymy, jakie on będzie miał zdanie. Zobaczymy, jakie zdanie będzie miał aktualny rząd. Zobaczymy, czy ten rząd się zmieni na jesień, na wiosnę, czy dopiero w 2027 roku. I zobaczymy, jak Polska sobie z tym poradzi. Ale, jak już mówiłem, to jest prawdopodobnie największe wyzwanie dla krajów, które w tej chwili tych azylantów mają stosunkowo niewiele. Ale dla krajów, które tych azylantów mają dużo, to jest również gigantyczne wyzwanie. Także szczerze mówiąc, nie do końca rozumiem, dlaczego TSUE w tej chwili takie orzeczenie wydał. I tak jak mówiłem na początku, Trybunał Sprawiedliwości zarzucił krajom, że decyzje są polityczne. Ale tak patrząc na to rozsądnie, tak z jednej strony i z drugiej, to wygląda na to, że decyzja Trybunału Sprawiedliwości również jest polityczna. Listek Elf, pozdrawiam, odezwę się jeszcze, cześć.